Witaj, mój świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zatrzymaj się na chwilkę. Czy wiesz, że każda chwila, kiedy zatrzymasz się, przyniesie ci obfitość, radość i pokój, spokój wewnętrzny twego serca? Zanurz się w głębię. Źródło bezwarunkowej miłości wszechświata. Zanurz się w ciszę, która twą duszę kołysze. I wsłuchaj się w nią. Wsłuchaj się w siebie. Na pewno znajdziesz rozwiązania we wszystkich przeciwnościach losu. Świat wyjdzie ci naprzeciw, kiedy bezwarunkowo zawsze z ufnością spojrzysz, nie oceniając nic i nikogo. Tylko wyciągaj wnioski, wyciągaj naukę i przyjmij wszystko takie, jakie jest. Każdy z nas jest ważny, ważna. Nie musisz nic udowadniać. Po prostu bądź sobą. Pozwól sobie na to, by być, by kochać. I świadomie wybieraj to, co najlepsze dla ciebie. Nie wahaj się, gdy oceniają cię inni. Sztuką być po prostu sobą. Uwierz miłości. Uwierz w siebie.
I po prostu ufaj. A świat wyjdzie ci naprzeciw. Twój świat wie, co dla ciebie dobre. Twój świat wie, co dla ciebie najlepsze. Opiekuje się tobą. Kiedy ci nic nie wychodzi, powtarzaj te słowa. Mój świat wie, że to dla mnie dobre. Opiekuje się mną. Nie jestem sam, sama. A kiedy masz powodzenie, to tak, mój świat troszczy się o mnie i cieszy się ze mną z moich sukcesów. Zaufaj, uwierz, zatańcz, zaśpiewaj i bądź wdzięcznym całym swoim sercem.